Tam miałem nagrać film. O, ktoś prosił o film o jak solary działają. Że jest niedziela, godzina, no już jest dosyć późno, bo jest, która to jest godzina? jedenasta godzina. Dzisiaj chyba dwudziestego ósmego maja jest, albo dwudziestego, tak, dwudziestego chyba ósmego maja. Zobaczcie, co się dzieje w tej chwili. Na dachu czterdzieści cztery stopnie. Zbiornik ma trzydzieści osiem na dole, tu gdzie jest wężownica, i trzydzieści osiem u góry. Około czterdzieści stopni. Tutaj na tym termometrze w tym miejscu to jest troszeczkę więcej, tak czterdzieści osiem stopni. Temperatura, woda rzeczywiście jest y, mocno ciepła, bo dopiero po śniadaniu zmywałem tam naczynia. Y, także jest ciepła. No zobaczymy, jak y, to się dzisiaj przez cały dzień nagrzeje. Ciśnienie. Ciśnienie stoi tak jak naprawiłem, także sobie stoi na dwa i pół bara. W tej chwili pompa chodzi. Z dachu przepompowuje czterdzieści cztery stopnie. No, jest czuć, czuć, że jest ciepła. Sterownik działa. Dwa lata temu wymieniałem właśnie ten sterownik. No i jeszcze tak za bardzo tutaj na solary. Nie, no już świeci słoneczko. Świeci. Jeszcze trochę za mało je podniosłem, ale, ale grzeją, grzeją fajnie. Dają radę, słońce daje radę. O, zobaczcie, całe zakurzone od rzepaku. Wczoraj szlauchem na wieczór pociągnąłem panele od fotowoltaiki, to są czyste, a wyglądały tak samo jak te solary do gorącej wody. Całe żółte. No teraz nie będę zimną wodą ze studni tam lał, bo popęka na wieczór. Przeleję. No i tak, słoneczko jest, niebo jest piękne, bezchmurne. O, i niech się grzeje. Także nie wiem, za, może dogram jeszcze. Znaczy dogram to na pewno później, na popołudnie, jaka jest tutaj woda, ale tak może co dwie godziny przyjdę i na, zobaczymy stan, jak to, jak to się szybko grzeje. dziesiąta pięćdziesiąt cztery to tak po około dwunastej. Około dwunastej tutaj e, zrobię pierwszą dogrywkę. To na razie. Po krótkiej przerwie jest godzina dwunasta pięć. Tak nam się rozkłada w tej chwili temperatura. Na panelach pięćdziesiąt trzy stopnie i przepompowuję teraz z góry, wodę z góry na dół. pięćdziesiąt cztery stopnie. Ciśnienie stoi w miejscu. Tu się coś podniosło, no prawie pod pięćdziesiąt dochodzi. Dobra, więc za dwie godziny dogram kolejny materiał. No i mamy godzinę czternasta szesnaście. Na dachu sześćdziesiąt pięć. Woda pięćdziesiąt dziewięć stopni. Ten termometr no, ma sześćdziesiąt dwa stopnie, czyli dwieście litrów. Spokojnie do rana wystarczy. No ale dopiero jest czternasta, jeszcze do siedemnastej tutaj słoneczko na dach będzie świeciło. Zobaczymy, nie wiem, czy nie będziemy wody musieli używać ciepłej. No może no to będziemy używać, no to będziemy używali. Teraz tak troszeczkę żeśmy zużyli tej wody już. Także zobaczymy do końca niedzieli dzisiejszej, ile to się dogrzeje. Witam po dłuższej przerwie. Godzina siedemnasta dwadzieścia trzy. Temperatury się wyrównały. Myślę, że już tam więcej się nie podgrzeje na dzisiaj. Jeszcze słońce cały czas na panele zagląda. Mamy siedemdziesiąt stopni. No i tak właśnie, tak właśnie działa. dwieście litrów wody, siedemdziesiąt stopni. Tak właśnie działa fajnie słoneczko, palić nie trzeba. Jedynie tyle co pompa prądu zużywa. Nachodzi na trzecim biegu. Ma siedemdziesiąt pięć watów, gdzieś z pięć godzin, może cztery non stop chodziła. Także jakieś, no niech będzie te pół kilowata. Niech, niech, niech by naciągnęła. Także mały koszt, a woda bez roboty jest fajnie ciepła. Dobra. To na tyle. Na tyle. Miłego tygodnia życzę. Do zobaczenia.